No, witamy Was na naszej transmisji z turnieju przy Konferencji Młodych Inżynierów. Przed nami drugi półfinał turnieju towarzyszącego przy imprezie turnieju League of Legends. Ja nazywam się Robert Sarasbilski i razem ze mną przyjemność komentowania tego wydarzenia będzie miał
Samuel Sami Jędrzejewski.
Wydawałoby się, że Syndra powinna mieć przewagę, ale zobaczmy, bo Aphelios bardzo mało punktów życia, Kog'Maw ryzykuje, ale pojawia się tutaj Maokai i zaraz spadną z deszczu pod rynnę dwa pierwsze zabójstwa na konto Crime Eagle. Tak samo na dolną alejkę wracają cała czwórka zawodników, a w międzyczasie Graves pojawia się na środkowej alejce, chwycił Swain tą Syndrę, no i tutaj Syndra. Ostatni autoatak, no możemy sami zgadać, to zgarnia zabójstwo, już wiemy, jest to Swain, więc też teraz poczekajmy, bo Maokai się tutaj pojawia. Swain niepotrzebnie dochodzi do tego krzaku, ale zobaczmy, bo Syndra bardzo mało punktów życia ma, ale pojawia się tutaj także Lulu. Syndra to przytuje, chociaż Sona jeszcze próbuje tutaj uratować swojego sojusznika ze środkowej alejki, dochodzi tutaj Graves i teraz to drzewo musi brać nogi za pas, to drzewo nagle musi nauczyć się biegać. Biorąc pod uwagę, że to Syndra była wybierana w Swaina, ale w międzyczasie ponownie Maokai ma potężne problemy. Jeszcze tutaj Living Artillery dorzucane przez Kog'Mawa. Oj, Maokai musi uważać z tym recallem, bo zaraz ten Kog'Maw może go, że tak powiem, pocesowo wystawić, ale na razie to Lulu upada. Upada także Aphelios, double kill na konto Koka.
Oho!
Living Artillery niestety nie dociera celu, chociaż jeszcze tutaj Kog'Maw będzie próbować, które niestety nie są za dobrymi duszami, ale w międzyczasie ponownie ten Maokai zawitał na dolną alejkę, tylko przyszedł, rzucił umiejętność ostateczną, przyjął bardzo dużo punktów obrażeń, a tutaj jeszcze Swain z tym ghostem, który wspominałeś wcześniej, złapany Aphelios, dorzucona jeszcze umiejętność W od Swaina i Maokai upada Aphelios jednak ostatecznie. Ten baton kokosowy, którego tak Nervarien nienawidzi, zawitał na Summoner's Rift, a w międzyczasie no, Maokai nienawidzony przez Gravesa, za chwilę będzie ponownie oglądać szary ekran, dokładnie tak, 1-3-0 jungler drużyny czerwonej.
O!
I jeszcze tutaj Syndra teraz z deszczu pod rynnę, poważne problemy środkowego drużyny czerwonej i on także musi upaść. W międzyczasie Syndra z potężnymi problemami, to będzie kolejny upadek od Fildrasa. 0-3-0 Maokai jeszcze tutaj próbuje coś zrobić, ale co może to biedne drzewo przy pomocy Lulu zrobić? To zbytnio, to nic. Herald uderza w kolejną wieżę, czwarta wieża upada i jeszcze Living Artillery upada tutaj.
O!
Potem w 14 minutach Crescendo spalone, też trochę taki na zapalenie płuc rzucone, ale tutaj już Wawa 200 dołącza do tej przebicia tego starcia.
Oj, oj, oj.
No a Crime Eagle to nawet nie ma pomysłu, jak podejść pod swoich rywali. Piłka na górnej alejce właśnie pada także i pierwsza wieża Nexusowa, Moonlight Vision trafione, Sona upada, czy to jest ta walka, w której w końcu Crime Eagle skomplikuje, chociaż Swain tutaj zadaje fenomenalne obrażenia, stoi w piątce przeciwników, ależ ten Swain jest praktycznie nieśmiertelny! Bez pierwsze zabójstwo, no i tutaj Crime Eagle się ostatecznie będzie sypać, Crime Eagle ostatecznie będzie się składać. To jest pierwsza mapa zgarnięta przez Gang Rodrigueza. O, wow. Ależ dominacja. Ile to jest? 20 minut 4 sekundy. Czerwony ticket spalony, w międzyczasie przeciwnicy już rozpoczynają red buffa i widzą się teraz wzajemnie. Ward zniszczony, złapana Zeri, heal spalony, Zeri musi używać błysku, chociaż tam Jhin jeszcze doskakuje i mamy first blooda poza ekranem. Ależ to rozkminili gracze gangu Rodrigueza. No tak. Ale Ahri tutaj ma chyba jakieś inne plany, tylko czy ona zaraz nie spadnie w deszczu pod rynnę Zeri? Zyrę, co tam się wydarzyło na dolnej alejce? To jest, ale Ahri tu padnie, tak więc ponownie 1 za 1 w zabójstwach. A, Vital się podda, no wszystko jasne. Vi psuje rozgrywkę, ale Jhin się tutaj nie poddaje, tylko no właśnie, ten absurdalnie mocny kot ma swoje 3 grosze do dodania, ale te obrażenia Jhina, oj, one są tutaj niepokojące. Vi jeszcze tutaj czegoś poszuka, kto wygra tą przebitkę? To jest Violet, która zgarnie zabójstwo, ale Zeri tam upada, bo tam się Graves nagle pojawił. Tylko że jeszcze tutaj Ahri idzie, co za szaleństwo tej rozgrywki. Gdzie jest ta Vi? O dobra, Vi upada. Ja, co tu się dzieje? Co tutaj się dzieje? Jeszcze Swain tutaj dochodzi. Zyra traci połowę życia.
O Boże.
Ahri z problemami, Yuumi już tutaj ją chyba porzucił też Zyra. Oj, Zyra, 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 czy ona tutaj przeżyje? Mało punktów życia, czarnie trafiony, ale ostatecznie Ahri swoją umiejętnością wują dobija, no i teraz to leczenie. Czy Yuumi tutaj uratuje lisicę, czy kot pomoże lisowi? Chyba tak, bo teraz to Swain musi uciekać z tej pozycji, a Yuumi nadal groźna, Yuumi nadal tutaj próbuje coś zrobić, ale pojawia się też Jhin, konektowany Root, jednak Yuumi trochę przesadziła. Ostatecznie podejmie decyzję, że nie warto tutaj szukać walki. No i w międzyczasie spory shutdown oczywiście wpadł na konto Vi, a tutaj dolna alejka, Zeri i Yuumi się rozkręcają, Zyra po raz kolejny upada, no i tutaj Jhin także nie ma żadnych szans, double kill! Herald także przywołany na dolnej alejce, Violet jednak będzie próbować ratować tą sytuację i chyba ten Herald ostatecznie nie uwierzy. Dokładnie tak, a Assault and Battery już skastowany przez Vi, wchodzą agresywnie w Jhina i Jhin musi tutaj upaść. Brzosku is Rampage w tym momencie, 5-2-1 i ta Zeri się nie zatrzymuje, ta Zeri próbowała jeszcze iść dalej, ostatecznie chyba dostała informację, że zbliża się tutaj sam Lucjusz Malfoy.
Sam Swain w potężnej postaci używa się umiejętności ostatecznej. Grzosu z kolejnym zabójstwem, ale ostatecznie shutdown wpada na konto Swaina. Oj, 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 a tam potężne problemy jeszcze Zyry 9, 9, to jest ilość zabójstw na koncie Zeri, ale ten Swain, oj, on jest za twardy dla ciebie. Pytanie, czy tam są jakieś duże zmiany, ale może to za chwilę, bo są ten baterii, wszystko spalone w Zyrę. I Grzosu z kolejnym, już 10. zabójstwem, on ma dwie cyfry w liczbie swoich zabójstw. Grace tutaj próbuje ratować sytuację, ale Grzosu nie jest w ogóle fokusowany. Grzosu zadaje obrażenia za darmo. Czy trafi tego Swaina? Nie, ale Herald już się pojawia. Swain musi się salwować ucieczką, musi palić tego Ricola, a w międzyczasie także Gnar eliminuje Orna, więc wszystko się może sypać. Sypie się po stronie gangu Rodrigueza. Fenomenalny charm, żeby zatrzymać kurtynę Gina, ale ostatecznie ten shutdown jednak padnie na konto Grace'a, który fenomenalnie flankował tą sygnał dla gangu Rodrigueza, żeby spróbować pomyśleć nad Baronem, ale tu jest Grzosu 3, który eliminuje Zyrę po fenomenalnym wejściu swoich kompanów. Oj, ta teleportacja, czy ona będzie dobra? Tak, tak się wydaje. Zeri w pułapce, Zeri otoczona przez przeciwników i Zeri upada. Oj, to się chyba sprawa najgorszy możliwy scenariusz dla Crime Eagle. 4 zabójstwa, tylko i wyłącznie Gnar przy życiu i ostatecznie gang Rodrigueza zgarnie Barona, zgarnie właśnie tą walkę drużynową czterem przeciwnikom, no właśnie nic.
Zakończy się zwycięstwem drużyny Gangu Rodrigueza.
Oj, może za chwilę, bo ten z baterii Grace odpalone, ale to tylko i wyłącznie Violet odpadnie w tej walce, chociaż Grace musi się tutaj też salwować ucieczką. Orn na górnej alejce bez teleportacji. Ahri wchodzi agresywnie, ale Zeri nie może się tam przebić, bo fenomenalnie jest zonowana umiejętnościami Swaina i Zyry. I to jest chyba na tyle. Grace się uleczy. Teraz Crime Eagle po prostu bije te wave'y. Gang Rodrigueza będzie potrzebować za dużo czasu, żeby podejść z tymi minionami. A Vi się nie zatrzymuje. Collateral damage nie trafiony, ale trafiony za to Call of the Forge God i ostatecznie Grace wyeliminuje. No i Vi wyeliminuje też Ahri, no. Od tej Vi to jest pasmo nieporozumień. Zeri upada ostatecznie, tak więc chociaż jedno zabójstwo znalezione, ale tej Call of the Forge God, oj, sporo punktów życia tracą gracze Crime Eagle, ale Graves upada, a Zeri dalej stoi i Zeri przeżyje na tych małych punktach życia i jeszcze to ją Yuumi ratuje Jhin z problemami. Ten grid! Coś fantastycznego, no i teraz Yuumi, no jak ty masz tutaj się wyratować w tej sytuacji? Mały kot przeciwko trzem dorosłym panom. Ace dla drużyny czerwonej, no i nie wiem, czy to nie jest już koniec rozgrywki.
To by było na tyle z tego półfinału.
A więc Crime Eagle o wiele większe problemy na mapie numer 2, ale ostatecznie jedna dobra decyzja, jedno wyłapanie Zeri. No i tak właśnie kończą kompozycję opartą o jednego carry. Właśnie dokładnie w ten sposób. Oczywiście sama ta jedna walka nie wyjaśniła nam wszystkiego.
Dziękujemy bardzo, że byliście z nami.
I widzimy się w przyszłości. Do zobaczenia. Mówili dla Was
Robert Bilski.
i Samuel Sami Jędrzejewski. Cześć!